Siemanko, z tej strony Lunex i witam was bardzo serdecznie w mojej nowej serii Call of Duty Black Ops 2 Zombie. No, z góry przepraszam was za jakość wideo, ale nie posiadam na razie zbyt dobrego sprzętu do nagrywania, że tak powiem. Mikrofon, nagrywanie ogólnie, jakości i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No wiecie, o co chodzi. Z czasem to się zmieni, obiecuję, ale na razie musi tak być, jak teraz jest. Dobra, zagramy w tryb transit. Będziemy autobusikiem jechać. No, znajdzie nam czy nie? Nie wiem, czy pauzować, czy nie. No tam znalazłem. Dobra, wiecie co? Ja spauzuję. Widzimy się w grze. Dobra, jesteśmy w grze. Dobra, budujemy część. Jesteśmy dziadkiem w ogóle. O Boże, nienawidzę tej postaci. Boże. Dobra. Zbuduj to, zbuduj to. Buduj, buduj, buduj. Ja się zajmę zombiakami. Naszym zadaniem jest współpracować z sojusznikami. Jak widać, mamy ich teraz dwóch, bo jeden odszedł z gry. Nie wiem czemu. Jakiś problem z komputerem albo coś. Naszym zadaniem jest współpracować z sojusznikami, zabijać zombiaki. No, chyba to było na tyle. I przeżyć jak najdłużej na tej mapce. Tak, jeszcze tego nigdy nie przeszedłem, więc nie zdziwcie się, że to będzie miało, nie wiem, 10-15 minut, nawet krócej może. Nie mam pojęcia. No. Dobra. No dobra. Mamy już turbinę. O, dobra. Turbina? Nie, nic nie ma. Dobra, idziemy do naszego autobusu. Kupujemy broń, kupujemy, kupujemy. Dobra, kupimy. Boże, jakie nie lubię grać tym dziadkiem. O, emo? Nie, double points. Otrzymujemy podwójne punkty za strzelenie każdego zombiaka. Tak. Dawno w to nie grałem, ale jakoś trochę jeszcze obczajam.
Zawsze trzeba spróbować walić headshoty, to jest najbardziej skuteczna metoda. Ale rzadko mi to wychodzi. Ja mam headshotów 2. Dobra, nie jest już tak źle. Dobra, pipczy autobus, trzeba wsiadać. Spokojnie, autobusiku, spokojnie. Wszystko pod kontrolą. Patrzcie, kalaska, patrzcie. Chodź tu, pokaż cycę, pokaż cycę. O kurwa. Będzie cenzura. <laughs> Nie no. No patrzcie na jego ryjek, patrzcie. Taki roboryjek. Kurde, dobra. Tam jest broń, z tego co pamiętam. Ale nie bierzemy jej, nie mamy za dużo hajsu! No, nie dokończę, dobra. Bo te zombiaki też atakują w autobusie. Nie ma tak łatwo. Mamy insta-kill, to robi, że zabijamy zombiaki na jeden strzał, albo na jeden hit z nożyka. To jest tymczasowe. O. Dawajcie, dawajcie. Nie wiem, czy se w trójkę za długo pogramy, ale... Jak są ogarnięci, to można pograć. Nie mówię, że ja jestem ogarnięty, nie od razu mówię. Dobra, otwórzcie te drzwi. Ten soldier ma najwięcej kaski, niech otworzy te drzwi. A ja mam pomysła. Bo jest drabinka, wezmę ją. Ale rzuciłem jakieś jajko, ja nie wiem, do czego to jest jajko. Możecie napisać w komentarzach, nie mam pojęcia, do czego to jest to jajko. Naprawdę. Wiem, do czego jest drabina, chyba wiem. Nie, nie pal się. Drabina jest, już wam mówię. Chyba do tego. Tak. Ale tu zaraz muszę dodać, tylko... Muszę, bo mogę mieć plecy. Dobra, jest drabinka. Można teraz wsiąść tutaj, o. Wejść na górę. Dobra, jest pozytywnie. I tamten kamyk teraz wezmę. Dobra. Otwierajcie się, otwierajcie się, dobra. To jest jajko, nie kamyk w sumie bardziej. Dobra. Wiecie co? Już zgłośnię troszkę dźwięki tutaj.
O nie, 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 no nie, więcej razy nie zgłaszam. W grze. Nigdy w grze się nie zgłaszam, bo to... Headshot. Ej, no uleczy mnie? O, dzięki. Dzięki. Okej. Lubię takie headshotiki dawać. No, zabrali mi! Dobra, to dało nam maksymalną amunicję do danych naszych broni, które teraz mamy. Do granatów tak samo. Dobra, idziemy wybrać losową broń. Z tej skrzynki nam wybiera losową broń. O, no, RPD, zajebiście. Nawet dobra broń, powiem wam. Zawalista moim zdaniem. Otwierasz drzwi? Dzięki. Dobra, będziemy mogli zrobić tarczę zombiaka. To będzie nam dawać troszkę defa ochrony, tak jakby na plecy nasze budowanie. Potrzebuję jeszcze jednej części. Tu chyba będzie. Nie ma. Wymaga części, widzicie? O jest. Na razie łatwo jej zabić, jak zobaczycie później, jak będzie trudno. Macie z noża. Znaczy masz. Dziwna taka rynna to. Dobra. No co, oni tu się odradzają ciągle? Z ziemi wstają umarlaki walone. O, autobus piprzy. Max ammo ktoś wziął. Super. Dobra, idziemy. Może jeszcze pozabijam tamtych z granatów na przykład. Jak się długo trzyma granata, to on wybucha w ręce. Typek, wchodzisz czy nie? O lol. Ej, on tam został. Ja tam jadę autobusem. Trzyma 5, aby odbudować barierę. Dobra. Wymaga części, a to. RPD. RPD. Co jest? R. Ale Magana. Też mam takiego, co się chwalisz, ty? Taki sam? Nie. Nie, czy on ma chyba zwykłego? Nie, jestem chyba ślepy, nie widzę. O, otworzył bramkę. Gdzie on popierdziela? Co on robi?
O, misia tutaj patrzał. Na misia patrzał. Po co on tu otwierał te... Nie rozumiem. O, tamten dead. A ja tam nie będę podchodzić. Tu zanim dojdę, to już dawno... O, no nie, no gramy w dwójkę teraz. Nie. O, to przeczuwam szybką grę. Nie. Nie, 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 nie. To bronią najlepiej headshoty walić, bo... Bez ręki. Headshot. Nie, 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 nie. O kurde. Kłopoty. Kłopoty. Czysto? W miarę. Ale nie aż tak, jak spodziewałem się. No nie, dobra, chyba ci nie mogę podejść, bo oni mnie rozwalą. Szybko ładuj to, idioto. Granaty. Granaty, wszędzie granaty. Wszędzie. Nie mam. Dobra, czysto, uleczę go. Bo następna fala teraz będzie. I zanim oni nie dojdą, to... Dobra, do autobusu można wziąć. Mam w miarę dużo punkcików, jak widzicie. Trzy dwójka to jest trudniej. No. Ale wygląda jak zwykły pistolecik. Nie, nie ma tych zielonych. Pokaż mi to. Pokaż mi to. No, nie widać. O Boże! Ile ich jest? Widzicie to? What the fuck? A, jedziemy z koksem! O, trochę marnuję ammo, ale dobra. Macie granty. Tego granta przytrzymam, żeby tutaj blisko wybuchł. O, tutaj, o. O, widzicie? O kurde. A pomóż mi, człowieku. No, dzięki. Ile tu punktów dla mnie jest? No patrzcie, ludzie. Nie wpychaj mi się tu. Tu zombiaki się dostawają. Dostają, znaczy. Gdzie my jesteśmy? O, w laboratorium. Jak dobrze pamiętam. Przeładuję. Wiedziałem, że skoczy. Wiedziałem. Następny. Ja ten granata jebnę. Nie mam. Nie. Lag, lag. Dobra, już wszystko. Defuję cię, ziom. Ty tam wszystko rób, ja cię defuję. Nie. Co ty zrobiłeś? A, energię włączyłeś, czy tam coś. Dobra, super. Dobra, rób tam swoje, a ja tam swoje robię.
Dawaj ziom, dawaj ziom. Ziom, dawaj. No jaki idiota.
Go, go.
O, on powiedział no go, okej. To gdzie on jest w takim razie? Tylko że ja amunicji nie mam, a on chce tutaj zostać. Od tyłu tutaj też nam mogą wejść, trzeba uważać. Wiecie to? Ja chyba... Ja mam pomysł, co ja zrobię. Mam pomysł, mam dużo hajsu. Trzeba zainwestować w coś. Dobra. Dobra, kupię to. To jest taki nagrobek. Dobra, tam jest drabina, to można tutaj przejść bez problemu. Okej, zrobię tak. Którą broń zamienić? A, tą zamienię. Mama AK. A, to jest nasze, dobra. Mam swoje? Mam. Przeładuję i wracam do niego. O, słyszycie to? No tam jest. O! Trafię go? Nie, nie trafiłem go. Już myślałem, że spadnę. O Boże. One tu mogą wejść? Nie mogą. No. Co? What the fuck? What the fuck? Nie! Instakill uratowało mnie, Boże. Chyba instakill by padł. Jak one tu skaczą? No widzicie to? One tu skaczą normalnie. Nie, to jest niemożliwe. Zombiaki skakające, to są latające zombiaki, patrzcie. Patrzcie, ile ich jest, patrzcie. Ale łatwo ich zabić, bo mam instakilla teraz, że szybka śmierć. O, już się kończy instakill. Autobus, ten. Ej, idziemy. Ziom, dawaj. No patrzcie. Co on zrobił? Nie wiem, dobra, ja nie ogarniam tego, co on teraz zrobił. Za bardzo. No. Gdzie on jest? On tam chyba został. Ja myślałem, że on biegnie za mną. On został. I to ja teraz sam będę samotny. To jest już przegrane. Nie no. Dobra, spokojnie. Ja mam radę, ja zawsze daję radę. Ja zawsze daję radę. Się bije.
Siebie. Dobra, wysiadka. O Jezu. O, dobra. 1000, dobra. Tu granata damy. Żeby otworzyło. I tam też to samo. Nie mam granatów. Nie mam granatów, wiecie? No to super. To jest GG, nie mam granatów. Co ja mam kupić? O, tam jest! Ej, widzicie to? Jak on to zrobił? Jego ping 250 ma. Weź tam granata jebnij, człowieku. Dobrze. Otwarte? Otwarte. Ja tam idę, nie wiem jak ty, ziom. Tylko że mało amunicji mam. I need ammo. Not the way. O! Brakuje mi jeszcze troszkę pieniążków. Kabum. Teraz będzie miał... Nie. Jeszcze 800 mi brakuje. 740 dokładnie. O, autobus. Trzeba iść szybko, bo on odjeżdża. Ziom, idziesz czy nie? Ej, on tam został. To ja też tam zostanę. Żeby mnie od tyłu nikt nie złapał. Oj, ja znam już takich zombiaczków. Ta, nie mam amunicji. Muszę oszczędzać. Próbuję same headshoty teraz walnąć. Ja to sam sobie nie poradzę. Jak go tutaj nie ma, to będzie... Nie, dobra jest. A nie mam amunicji, zero. Zatrzymamy się trochę, ale... Jestem taki martwy. Ja idę ulepszyć broń. GG. Padam. Więc cóż, moi drodzy. Fajnie się grało. Zero amunicji. Ale czekajcie, czekajcie. Ja coś obcykam jeszcze szybko. O Boże. Nie, dobra. Okej. Więc w takim razie dzięki za grę. Zapraszam was do subskrypcji, łapkowania i tak dalej. Jak chcecie więcej z serii, z tej gry, piszcie w komentarzach. Jak nie chcecie, piszcie też. Chcecie ze mną pograć, piszcie. No, także dzięki za grę, ludziska. Na razie.